Cześć, witam was wszyscy do mojego kanału. Ja jestem coolmanfran i dzisiaj robimy wezwań. Użyj bandaży. No to 10 bandaży musimy używać. No to pokażę was, gdzie lecieć i jak to zrobić. No to tam idziemy. Dobrze, widzowie, no to ja już się leciłem z powrotem tutaj, na tego stację benzynowa, bo tutaj, nie wiem, czy to jest na każdej stacji, ale tutaj na pewno zawsze jest taki lekomat. I tutaj możesz znaleźć te bandaże. Czyli możesz kupić 10, to będzie tylko no, 20 zł. I potem możecie zawsze rozwalić to, albo no możesz to rozwalić, ale chyba to zabije nas. No to zbieramy trochę matsów. Albo tutaj może być lepiej. I budujemy trochę. O, biją się. My tak zrobimy. I używamy bandaży. No to oczywiście wiecie, jak to będzie działało. Nie wiem, czy możemy tutaj skakać, bo wiem, że jeśli to zabije nas. O, okej, blisko śmierć, ale żyjemy na razie. Jeszcze 4. Dobrze. No to jeszcze 2. Dobrze. I 10. No to to jest jak zrobić z tego wyzwań. Czyli podobało i pomagało Ci filmik, proszę zostaw lajka i daj suba. I nara.